Siemanko, siemanko, witam w nowy dzień. Oczywiście jak każdy inny jest nowym dniem. No co, wciąż troszkę pada. Tutaj sezon deszczowy w ogóle nie chce przestać, leje i leje. Tak naprawdę Busan to jest w ogóle zalane. Ogłosili lekki stan podpowodziowy, powodziowy, tak. Ulice niektóre są totalnie, to nie są ulice już, tylko rzeki. No ale cóż, po południu ma przestać, a jutro ma wyjść słoneczko na 2 dni, więc dzisiaj sobie jedziemy na noc, żeby jutro spędzić dzień w Hanok Village, tak? W Jeonju, bodajże jakoś tak to się nazywa, ale dam wam znać z tamtego miejsca. No i tyle. Jak kogoś interesuje, jak wygląda tradycyjna, oryginalna wioska w Korei, zachowana w bardzo dobrym stanie, to zapraszam, będzie ciekawie. Okej, dojechaliśmy do Jinju, Jeonju. Dojechaliśmy do Jeonju, gdzie się znajduje Hanok Village. Dzisiaj za bardzo wam nie pokażę, bo po prostu mży cały czas. Wciąż taki jakby deszczyk. Jutro ma być słonecznie, to jutro wam to pokażę. Dzisiaj może pójdę tylko na nocny widok, bo no w sumie ma to przestać. Ogólnie informacja mówi, że już nie pada, no ale w rzeczywistości wciąż coś tu pada. No ale i tak tu wszystko prawie pozamykane, nic takiego nie widać. Także jutro tu się przejdę w dzień, mniej więcej pokażę, jak to wygląda. Teraz trzeba coś iść zjeść w ogóle i się napić. Czekajcie, bo samochód. A w ogóle się zakorkowała się ulica. Nie ma tu ruchu, ale jakiś koleś w ogóle wjechał w przeciwną stronę kierunku ruchu i w ogóle jest zakorkowana ulica. Zobaczcie. A to jest jednostronna ulica. W jedną stronę tylko można wjechać, a on chciał sobie skrócić drogę i wjechał pod prąd. Ale mu się nie udało, że akurat samochody z drugiej strony zaczęły wyjeżdżać, no i no ale mniejsza z tym, dobra. Wieczorem postaram się pójść na jakiś widokowy punkt, żeby zobaczyć tą wioskę z góry. Ona fajnie wygląda. O, teraz przestaje padać. Ona fajnie wygląda z góry z tymi wszystkimi daszkami. Fajne też w stylu jest zrobione. A teraz po prostu idę coś zjeść i później się napić jakiegoś tradycyjnego Tradycyjną kuchnię, jaka tutaj w tym regionie się znajduje, i mają taki tradycyjny alkohol robiony z ryżu w ogóle. How it's called this drink from the rice?
Makgeolli.
Makgeolli. No, potem idę spróbować makgeolli, to jest właśnie robione tutaj z ryżu, takie białe, już to piłem, to wam pokażę, jak to wygląda sobie. Pełno kawiarenek, hosteli. No, fajnie, ja tu lubię. Tu naprawdę warto tu przyjechać, jeśli chce się zobaczyć tradycyjną architekturę, jak to kiedyś wyglądały wioski w Korei, to tu jest naprawdę warto przyjechać do tego Hanoki.
A lot of people.
Aha. Aha. No. I tu jest pełno takich uliczek małych, między którymi można się przechadzać w ogóle. I dużo sklepików pamiątkowych, dużo kafejek w ogóle. Bardzo fajnie to wygląda. Z góry to będzie fajnie wyglądać. Widzicie same te daszki w tym stylu. Wyjdziemy tam na taki wieczorem punkt widokowy. Studia artystyczne, widzisz, malują, kafeterki. O, tutaj hostel. Ostatnio jak byliśmy tutaj, to właśnie w takim hostelu zostawaliśmy, jak tutaj, widzicie, taki wjazd, parking, można zostać, ale tym razem wybraliśmy inny. No. Gdzie? No, tam ktoś sobie zrobi zdjęcia w tradycyjnych ubraniach koreańskich. O, tutaj są chyba ślubne. Tak. Można kupić albo wynająć może.
Now they make discount 50%.
Okej. No. Od groma takich małych sklepików. Wszędzie po drugiej można sobie kupić dużo jedzenia, jakiegoś takiego street fooda. No. Fajnie, fajnie tu jest, to jest naprawdę fajnie tu przyjechać, żeby zobaczyć. Jutro postaram się to tak trochę inaczej nagrać. Teraz to po prostu wyszliśmy z hotelu i idziemy prosto do tego. Do restauracji coś zjeść i się napić, bo głodni jesteśmy. Zajęło to ponad 2,5 godziny, żeby tu dojechać. Już jest piąta w ogóle. Jeszcze pada deszcz w ogóle, to się tak nic nie chce. Ale spoko. Warto tu być, naprawdę, naprawdę warto. Okej, znaleźliśmy restaurację. Ja wam pokażę, jak to wygląda. Bardzo pusto. Widzicie, nikogo nie ma. Tam w rogu tylko no, jacyś chłopy siedzą. Idzie dzwonek. Przyjechało picie. Będzie coś do picia. Zjemy tradycyjne koreańskie jedzenie. Makgeolli.
Zobaczymy, co to będzie. No pada też w ogóle, już nawet się rozpadało trochę bardziej. No to nie mam jak za bardzo pochodzić, ponagrywać w ogóle. Więc będzie w środku. Najpierw będzie coś do jedzenia, a potem coś do picia i tyle. O, makali. O smaku kasztanowym w ogóle. Takie dzwoneczki. Rosół wjechał. Bardzo szybko obsługa, jak widać nikogo nie ma, bardzo szybko obsługują. Rosołek. To jest rybka. A tutaj taka goloneczka, taka pokrojona. Po prostu, o. I tyle. I trzeba zajadać. A to taki dzwonek mają, widzicie? Muszę go nim zatrzęść. O, tu w ogóle nie przestało w ogóle przychodzić. Tu wciąż dalej coś jedzie, o. Myślałem, że to już koniec. Dwa, trzy talerzyki więcej. No to o, gruba wyżerka się szykuje. No, to trzeba się upić tym zakwasem drożdżowym. Wow, nie jest to jakieś super pyszne, ale spoko. Trzeba się oswajać z kulturą. No dobra, spróbujemy teraz, co oni tu nam poserwowali. Jak widzicie, jeszcze jeden talerzyk w ogóle przyjedzie, ale już popróbujemy. Dobra, zacznijmy od omleta w ogóle. Zobaczcie ten omlet. Zobaczcie ten omlet. O, w ogóle masakra. Nie jest łatwo go wziąć, ten ser się w ogóle ciągnie, tak? Klasycznie. A jajka się w ogóle rozwalają, jak mocniej się przydusi. Ciężka sprawa. Dobra, udało się. Omlecik, no. Ser elegancki w ogóle, pychotka. Jajeczka też chyba świeżutkie w ogóle. No, fajny omlecik. Delikatny taki, kurde, bez soli, bez pieprzu w ogóle. Wypasik. Teraz spróbujemy ala placka ziemniaczanego. No, z kimchi, tak. O. Uwielbiam kimchi, to dla mnie jest mistrzostwo świata. Zajebisty ten placek. Bez kitu. Trochę taki kwaśny, bo to jednak kapusta, ale wypad. O, a na sam koniec, jak już zjemy, to czuć pikantne. Pikanteria takie. Zajebiście. Na początku takie kwaśne, chrupiące, bo to jest placek przesmażony, a na koniec pikanteria. Dobra, teraz ta goloneczka. Znajdźmy jakieś mięsko. O, takie to mięso, to jest taka golonka już pokrojona w ogóle w małe strzępki. Zobaczmy, czy mam kość tu, czy nie mam kości.
Kruche mięso na wypasie. Totalnie. No, a teraz z sosem, który tu podają, paprykowym. Jednak wolę bez sosu. Ten sosik mi nie podchodzi, ale bardzo dobre. Ale to nie mój styl po prostu. Dobra. A teraz jakieś super drogie grzybki ponoć, jakieś popularne. Widzimy, podsmażone elegancko. Jeszcze gorącka tacka. No. Zaskakująco dobre w ogóle. No ale bym powiedział, że nawet nie smakuje jak grzyby. Nie wiem, jak to smakuje. Słodziutkie takie. Bardzo słodkie w ogóle. Pychotka. Teraz rosołek jakiś. Spróbujmy. Mięsa nie będę wyciągał, po prostu.
They put sesame inside. It's normally, it doesn't look like this.
Okej.
The soup is more clear. Now they put sesame.
Okej. Spróbujmy rosołku na kurczaczku. Ło, w ogóle. Ale rosół. Kremowy w ogóle. Bym nawet powiedział, że podchodzi pod zupę grzybową wręcz. Konsystencja bardzo kremowa, gęsta taka w ogóle. No ale pychotka. No oczywiście, kurczaczek pięknie ugotowany. Nie za bardzo. Trzeba wciąż pogryźć mięsa, nie że tak się rozłoży, rozgotowany. Bardzo elegancko, kremowy rosołek. W ogóle smakuje jak rosół, ale rosół krem. W ogóle <laughs> ciekawe, bardzo ciekawe. A teraz rybka. Spróbujmy rybki. Widzę, nie jest łatwo w ogóle dobrać. Dobra, pomogę sobie palcami, bo naprawdę nie jest łatwo to rozerwać. Jest to bardzo wysuszone. Pachnie jak makrela w ogóle. I smakuje jak makrela. Taka wędzona makrela I usmażona. Najpierw ją uwędzili, a potem usmażyli. Spoko, bardzo fajnie. I teraz wjechało ostatnie w ogóle.
감사합니다.
Przysmak. Zajebista w ogóle. I tak to wygląda kuchnia koreańska. Masakra. Bardzo dobra makrela. Można spróbować, jak ktoś ma uwędzoną makrelę, bo w Polsce mamy uwędzone makrelę. Niech się spróbuje po prostu usmażyć i zobaczyć, co z tego wyjdzie. A teraz jeszcze przyjechała zupa. Zupa z muszelkami. Weźmy sobie jedną muszeleczkę. Zobaczmy, co tu z tego wyszło. No. Dobra, spróbujmy to. Pychotka. Bez kitu. Wszystko pyszne. Wszystko mi smakuje. Oprócz tego sosu trochę paprykowego. Ale tak to gitara. Spróbujmy tą zupkę. Jak widać, wygląda jak totalnie zwykła woda, przezroczyste. Delikatny rosołek, bez kitu. To jakby w ogóle bulion taki na kostce sam rozrobił. Tak delikatnie kostki dał na wodę i go wypił na kaca. Bardzo delikatnie. No i dobra. A teraz ten alkohol na zakwas i tyle. I ta cała przyjemność nie kosztowała dużo, bo to kosztuje jakieś po prostu 30 euro. Także nie jest to drogie, a jest to od groma talerzy, od groma jedzenia. Zdrówko. Ja myślałem, że to już koniec, a tu jeszcze w ogóle wszedł jedno ostatnie danie, które jest bardzo popularne do tego drinku tofu, kimchi tofu, które się nazywa. I tu zobaczcie, jak to wygląda. Bocześ, kimchi i tofu w takim sosie wyglądającym na bardzo pikantny w ogóle. O, więc spróbujmy. Spróbujmy sobie. Weźmy sobie tofu. Weźmy sobie kawałek boczusiu i weźmy sobie kimchi. No, wszystko to tak wygląda. Jest bardzo gorące, to nie wiem, czy mi się uda za jednym razem po prostu to schrupać, ale postaram się. Dobra.
Jakbym miał to porównać do jakiegoś polskiego jedzenia, to bym to porównał do bigosu w ogóle. Tylko jest bardziej pikantne, a w ogóle prawie jak bigos. Jak bigos na boczku w ogóle, bez kitu. Prawie jest identyczny smak. Jakbyś bigos na boczku, tylko jesz to trochę w innej postaci. Nie jesz tego jako jedność pokrojone, tylko osobno, boczek tofu. I jest bardziej pikantne, jest zdecydowanie na papryce, nie? No, ale tyle. No, to chyba najlepsze moje, kurde, ze wszystkiego, co może jeszcze dać. No dobra, no to teraz siadam do jedzenia dalej. Dobra. O, no i dobra. Jest po kolacji. Kurde, ten zacier to mnie tak porobił. To był, kurde, większy dzbanek niż mi się wydawało tak naprawdę. I jak już jedliśmy, to zauważyliśmy, że ta restauracja jest naprawdę w ogóle popularna. Nawet sobie nie zdawaliśmy sprawy. Już wam mniej więcej pokażę. Wszystkie ogłoszenia na przykład, gdzie byli w ogóle promowani. Tu jest w ogóle lista kanałów telewizyjnych, w którym roku krzesła zasłaniają. Gdzie trzy słupki w ogóle. Od 2014 do 2018 byli w telewizji. Praktycznie co roku na 2-3 razy w roku. New York Times nawet o nich pisał, że jest najbardziej, nie wiem jak to, wizytową, najbardziej uczęszczaną restauracją w ogóle w tym regionie. I tutaj, nie wiem czy ktoś poznaje, ale to jest prezydent Korei. Nawet prezydent Korei w ogóle odwiedził tą restaurację, żeby zjeść. Tu jakieś show były w ogóle. Ale tak naprawdę, naprawdę warto w ogóle odwiedzić. Wiem, że praktycznie mało osób jest prawdopodobieństwo, że tu będzie i akurat spróbuje. Ja to mówię na swoich odczuciach, na swoim wrażeniach i dla mnie naprawdę było warto w ogóle tu odwiedzić. I zaraz wam pokażę, bo tutaj jakie są menu w ogóle. O, to jest menu dla dwóch osób. To jest menu dla dwóch, trzech osób. Tutaj jest dla trzech, czterech, a tu dla czterech, pięciu. 16 potraw, 14, 11, 8. My mieliśmy to dla dwóch osób. Zupełnie wystarczyło, żeby nam się najeść. To nawet trzy osoby mogły jeść w ogóle. Tego było od groma. No i dobra, i to na razie chyba tyle, bo nie wiem, czy wieczorem gdzieś wychodzę, bo w ogóle miało przestać padać, a się rozpadało. W ogóle porobiło mnie ten zacier w ogóle drożdżowy, masakra. Tak to mniej więcej wygląda, widzicie, restauracja na górze, kawiaterka. No nie widać, żeby ten deszcz padał, no ale pada cały czas. Ja tu uciekam. Uciekam gdzieś się schować, jestem pełny najedzony, wypity w ogóle na nieświadomce, bo myślałem, że to jest takie delikatne, a dzbanek był większy niż mi się wydawało.
Nie wiem, czy wieczorem wyjdę na nocny widok. Jak nie przestanie padać, no to nie wyjdę. A jak przestanie padać, to wyjdę. To także zobaczymy. O, Hanbokna. Taka miejscówka do robienia zdjęć. Można sobie wypożyczyć kostium. Znaczy kostium. Tradycyjne ubranie koreańskie. Co za zdjęcie. No widzicie, pusto, pada deszcz. Nie ma co za bardzo łazić. Deszcz deszczowy nie chce przestać w Korei. Już chyba z miesiąc tak pada, nie wiem naprawdę. No z miesiąc, 3 tygodnie na pewno. No jak nie miesiąc. Pada i w ogóle nie widać, żeby przestawało. Bo następny tydzień też ma w ogóle padać i to ostro. I to tylko ten region południe Korei, bo na północy nie ma aż takich deszczów. Masakra. Dobra. To chyba tyle. Jak coś, to wieczorem widoczek będzie jeszcze nagrany, jak to wygląda w nocy, bo naprawdę fajnie wygląda. Z punktu widokowego tam jest. Czy tam z kafejki, jaka jest na dachu. Fajnie te wszystkie daszki w światłach. Ale jak będzie padać, to nie będę szedł. Nie ma sensu. I jak coś, do juterka. Hejka.